Czy wiesz, że jedzenie pomarańczy z niektórymi produktami może zaszkodzić Twojemu zdrowiu? Tak, to prawda. Chociaż pomarańcze są znane ze swojej wysokiej zawartości witaminy C i licznych korzyści zdrowotnych, nie każda kombinacja żywieniowa jest dobra dla Twojego ciała. Jeśli łączysz pomarańcze z niewłaściwymi produktami, możesz zakłócać cały potencjał tego superfoodu. W dzisiejszym filmie zebrałem niezbędne informacje, aby poprawić Twoje zdrowie i chronić Twój układ odpornościowy. Ujawnię trzy najgorsze produkty do łączenia z pomarańczami, a także trzy najlepsze, które mogą zwiększyć ich korzyści. Jestem dr Josef Nowak, a dzisiaj naszą gwiazdą filmu jest pomarańcza, jeden z największych symboli witamin. Kiedy myślisz o soczystych, słodkich i kwaśnych owocach, który przychodzi Ci na myśl jako pierwszy? Sezon na pomarańcze nadszedł, a wraz z nim ten pyszny aromat, który sprawia, że chcemy od razu obrać pomarańcze. Kto nigdy nie skończył z żółtymi palcami po skosztowaniu tego cudownego cytrusa? Pomarańcze są niezwykle bogate w składniki odżywcze, a o tej porze roku mają szczególnie wysoką zawartość witaminy C. Ta witamina jest fantastyczna dla poprawy metabolizmu i wzmocnienia układu odpornościowego. Zarówno miąższ, jak i skórka pomarańczy, używane w herbatach i deserach, są pełne korzyści zdrowotnych. W jakiej formie najbardziej lubisz spożywać pomarańcze? Zostaw swoją opinię w komentarzach i nie zapomnij sprawdzić, czy polubiłeś ten film. Ale czy wiesz, że pomimo tego, że są tak zdrowe, pomarańcze mogą szkodzić, gdy są łączone z niektórymi produktami? Teraz odkryjemy trzy najgorsze produkty do jedzenia z pomarańczami, które mogą zaszkodzić Twojemu zdrowiu, oraz trzy najlepsze, aby utrzymać Cię w zdrowiu na dłużej. Odżywianie to zawsze bardzo ważny temat dla naszego zdrowia. Dlatego na ograniczony czas zostawię cyfrową książkę przypiętą w pierwszym komentarzu na temat 50 produktów antyrakowych i jak mogą chronić Twoje zdrowie. Pobierz ją teraz i zacznij zmieniać swoją dietę już dziś, aby mieć dłuższe i szczęśliwsze życie. Teraz nasza pierwsza zła kombinacja z pomarańczą to mleko. Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy lepiej pić sok pomarańczowy czy mleko na śniadanie? A może zjadłeś pomarańcze i zaraz potem wypiłeś szklankę mleka? Może się wydawać, że wapń z mleka i witaminy z pomarańczy to potężne połączenie, ale w rzeczywistości ta mieszanka jest fatalna dla trawienia. Wiesz, dlaczego nie ma mleka pomarańczowego? Dzieje się tak, ponieważ specjalne białko mleka, kazeina, koaguluje, gdy wchodzi w kontakt z kwasami. A pomarańcze, będąc kwaśnymi, powodują, że mleko tworzy grudki. Kiedy te grudki wchodzą w kontakt z kwasem żołądkowym, powiększają się i spowalniają trawienie. Może to powodować uczucie wzdęcia i złe trawienie. Więc następnym razem, gdy będziesz pić mleko, unikaj kwaśnych produktów, takich jak pomarańcze.
Wybieraj bardziej dojrzałe i słodkie owoce, które są mniej agresywne dla układu trawiennego. Regularne mieszanie trudnych do strawienia produktów może powodować przewlekłe problemy trawienne, takie jak zgaga i dyskomfort. Dlatego dla dobra Twojego zdrowia jelitowego zawsze wybieraj łatwostrawne kombinacje. A teraz, aby porozmawiać o dobrych kombinacjach, naszą pierwszą jest batat. Batat, oprócz tego, że jest jednym z najzdrowszych węglowodanów, jakie możemy spożywać, staje się jeszcze bardziej potężny, gdy jest łączony z pomarańczą. Ta para jest idealna do dostarczania energii stopniowo, a także przynosi eksplozję składników odżywczych dla organizmu. Ale co sprawia, że to połączenie jest tak wyjątkowe? Bataty są bogate w węglowodany złożone i błonnik, co oznacza, że uwalniają energię powoli w organizmie, zapobiegając skokom glukozy we krwi. Pomaga to utrzymać stabilny poziom cukru, co jest kluczowe dla osób chcących kontrolować wagę lub zapobiegać cukrzycy. Z kolei pomarańcza jest doskonałym źródłem witaminy C, która odgrywa ważną rolę w odporności i pomaga zwalczać przedwczesne starzenie się komórek. To, co sprawia, że połączenie tych dwóch jest tak korzystne, to fakt, że witamina C obecna w pomarańczy zwiększa wchłanianie żelaza zawartego w batatach. I to nie wszystko. Pomarańcza zawiera również przeciwutleniacze, które potęgują działanie przeciwzapalne batatów. Ta kombinacja jest doskonała dla osób poszukujących zdrowej i zrównoważonej diety, szczególnie dla tych, którzy uprawiają aktywność fizyczną, ponieważ energia dostarczana przez bataty w połączeniu z witaminą C z pomarańczy pomaga w regeneracji mięśni i ochronie przed wolnymi rodnikami. Jednak pamiętaj, aby nie przesadzać z porcjami batatów, zwłaszcza jeśli kontrolujesz spożycie węglowodanów. Umiarkowana ilość wystarczy, aby zapewnić wszystkie korzyści bez szkody dla diety. Podsumowując, połączenie batatów i pomarańczy jest doskonałe dla osób poszukujących trwałej energii, zdrowia trawiennego i silnego układu odpornościowego. Co najlepsze, oprócz wartości odżywczych, ta para jest niezwykle wszechstronna w kuchni, mogąc być używana w daniach słodkich i słonych. Czy jadłeś już bataty z pomarańczami? Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Zanim przejdziemy dalej, chcę Ci tylko przypomnieć, abyś subskrybował nasz kanał. Kliknij przycisk subskrypcji, aby otrzymywać wszystkie powiadomienia. Dzięki temu nie przegapisz żadnego z naszych filmów z ekskluzywnymi i wartościowymi treściami dla Twojego zdrowia. Drugą złą kombinacją jest marchewka i pomarańcza. Choć może się to wydawać dziwne, marchewka, znana z wysokiej zawartości witaminy A, nie jest dobrą towarzyszką dla pomarańczy.
Ta niezgodność wynika z obecności enzymu w marchewce zwanego askorbinazą. Kiedy spożywamy pomarańcze razem z marchewką, ten enzym zaczyna działać, rozkładając witaminę C obecną w pomarańczy i niwecząc jej korzyści. Witamina C jest kluczowa dla wzmocnienia układu odpornościowego, wchłaniania żelaza i ochrony przed wolnymi rodnikami. Dlatego spożywanie marchewki i pomarańczy jednocześnie może prowadzić do utraty znacznej ilości tej ważnej witaminy. Jest to szczególnie niepokojące dla osób, które chcą maksymalizować spożycie składników odżywczych poprzez zdrowe kombinacje żywieniowe. Ponadto ten sam enzym, askorbinaza, można znaleźć w innych produktach, takich jak dynia i bakłażan. Dlatego zaleca się unikanie tych kombinacji. Aby w pełni wykorzystać korzyści płynące z marchewki i pomarańczy, najlepiej spożywać je oddzielnie, zapewniając, że każda z nich może błyszczeć w swoim potencjale odżywczym. Drugą dobrą kombinacją jest pomarańcza ze szpinakiem. Teraz porozmawiajmy o potężnym i pełnym korzyści połączeniu. Pomarańcza i szpinak. Tak, ta para nie tylko poprawia zdrowie, ale także dodaje wyjątkowego smaku wielu przepisom. Wyobraź sobie świeżą sałatkę z plasterkami pomarańczy i liśćmi szpinaku. Oprócz tego, że jest smaczna, ta mieszanka jest niezwykle korzystna dla Twojego ciała. Szpinak jest bogaty w żelazo, a witamina C obecna w pomarańczy pomaga organizmowi wchłaniać to żelazo znacznie skuteczniej. Co więcej, oprócz poprawy wchłaniania żelaza, to połączenie wzmacnia układ odpornościowy, wspomaga produkcję energii i przyczynia się do zdrowia skóry. Jeśli cierpisz na anemię, na przykład, połączenie pomarańczy ze szpinakiem jest doskonałym sposobem na naturalne poprawienie poziomu żelaza. Chcesz wskazówkę, jak uczynić swój obiad jeszcze bardziej pożywnym? Spróbuj dodać kawałki pomarańczy i szpinaku do sałatki z orzechami i oliwą z oliwek. To zwiększy działanie antyoksydacyjne i przeciwzapalne Twojego dania, a także zapewni lekką, bogatą w błonnik i witaminy posiłek. Trzecim złym połączeniem jest pomarańcza i awokado. Zaskoczony? Cóż, awokado, mimo że jest jednym z najbardziej lubianych i zdrowych owoców, nie pasuje dobrze do pomarańczy. Dzieje się tak, ponieważ awokado jest bogate w zdrowe tłuszcze, które mogą zakłócać wchłanianie składników odżywczych z pomarańczy. Tłuszcz z awokado spowalnia wchłanianie witaminy C, zmniejszając jej skuteczność w organizmie. Chociaż zarówno awokado, jak i pomarańcza mają wiele korzyści, ich łączenie może nie być najlepszym wyborem. Jeśli lubisz oba owoce, spożywaj je oddzielnie, aby uzyskać maksymalne korzyści z ich składników odżywczych. Ponadto mieszanka tłuszczu i kwasowości może powodować dyskomfort trawienny u niektórych osób, zwłaszcza u tych z wrażliwym układem trawiennym. Dlatego lepiej jest trzymać te dwa gwiazdy odżywcze oddzielnie w swoich posiłkach.
Naszym trzecim dobrym połączeniem jest pomarańcza i orzechy. Teraz, aby zakończyć z przytupem, porozmawiajmy o idealnym połączeniu, które dodaje energii i chroni serce. Pomarańcza i orzechy. Kto próbował sałatki lub deseru, który łączy te dwa składniki, wie, jak pyszne może być to połączenie. Oprócz smaku, korzyści są imponujące. Orzechy są bogate w kwasy tłuszczowe omega-3, które są znane z redukcji stanów zapalnych w organizmie i wspierania zdrowia sercowo-naczyniowego. Witamina C z pomarańczy, z kolei, jest silnym przeciwutleniaczem, który zwalcza wolne rodniki i pomaga w regeneracji tkanek. Razem tworzą prawdziwą obronę przed chorobami serca. Jeśli szukasz praktycznego i zdrowego połączenia na popołudniową przekąskę, spróbuj przygotować mieszankę z orzechami i kawałkami suszonej pomarańczy. To świetny sposób na zwiększenie energii, dbanie o zdrowie i delektowanie się pożywną i smaczną przekąską. Teraz, gdy znasz najlepsze i najgorsze połączenia z pomarańczą, co powiesz na zastosowanie tych wskazówek w codziennym życiu? Pamiętaj, sposób, w jaki łączymy jedzenie, ma ogromne znaczenie dla naszego zdrowia. Jeśli masz zwyczaj spożywania pomarańczy z mlekiem, marchewką lub awokado, lepiej przemyśl te wybory, aby uniknąć dyskomfortu i zapewnić, że składniki odżywcze z pomarańczy będą wchłaniane przez Twój organizm w najlepszy możliwy sposób. Z drugiej strony, jeśli chcesz zwiększyć korzyści płynące z tego owocu bogatego w witaminę C, zacznij dodawać szpinak, bataty i orzechy do swoich przepisów. Twoje ciało Ci podziękuje, a Ty poczujesz różnicę. A Ty, które z tych połączeń już próbowałeś? Zostaw swój komentarz poniżej. Chcę poznać Twoją opinię. Jeśli podobał Ci się film, nie zapomnij dać lajka i podzielić się nim ze swoimi przyjaciółmi. Subskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać wskazówki dotyczące zdrowia i odżywiania. Jeśli jeszcze nie próbowałeś żadnego z tych połączeń, nie martw się. Teraz masz wszystkie informacje, aby dokonywać zdrowszych wyborów. Nie zapomnij dać mi znać później, czy te wskazówki się sprawdziły. Zgoda. Do zobaczenia następnym razem i pamiętaj, zdrowie to równowaga.